Tak jak mówię, no ja byłem na Sylwestra w Bangkoku i
Trzy mecze.
Ale w Bangkoku metro? Wow, metro w Bangkoku.
Ale siła wy nasi, czy tamci nasi? Ja pierdolę, ty. Ja jakąś dupę to mi wyskoczył. Ja ciekawe, nie, kurwa, tak kiedyś byłem, graliśmy wesele, nie? Gramy wesele, tam wiesz,
Kicker jeden.
Ja mówię, tak teraz wezmę sobie parę piwek i
Ale ja... Znaczy tak, mama dała, dała, mama. Mówi, mamo, daj mi na imprezę, mama.
To chyba kurwa lepiej niż bramkę, no na
Mamo, daj mi na imprezę, mama.
Dla Alpine Stars również jest to drugi mecz.
Nie ma, to już nie ta szybkość nogi, kurwa.
Przecież on, y, no tak powiedziałem, on nawet nie wie ile
Tam Chris kurwa dobrze na stronce opisze, nie? Daje słów. Doda. W swoim wieku prawie, kurwa.
piętnaście. I bramka. Boisku Wilki Wilki Woli Gdańsk dwa, Alpine Stars Wrocław dwa. Remis.
Nie, już mam wszystko, wszystko mam zamówione.
Interligę czy jakiś tam właśnie to musielibyśmy ten wolontariat rzucić i się podpiąć pod typowo karnet zawodowy, tak jak u nas.
Ale nie mam jeszcze. Znaczy, no. Na Śmiłowice.
To nie miałoby sensu, że wiesz, od ósmej do szesnastej jesteś w robocie.
Ale bramka.
Rób zdjęcia.
Teraz jest taka droga w prawo, taka asfaltowa jest i tam pod lasem. I jakbym tą drogą już jechał później dalej. Wiesz co, ja, ja mi się wydaje, że dałem karnę dość, tylko że ja miałem taki, mam problem lekko z mediami, ale powoli się to klaruje. Ale w Kobiórze tam, to ja mam wujka, który chciał mi za osiem dyszek działkę sprzedać.
Ja mówię na Tychach. To, to są Tychy.
Boisku.